Halo, halo, hej, cześć, witajcie, z tej strony Skrimi. Zbudowałem mój młotek, tak, mam młotek. <laughs> Nic poza tym tak naprawdę. Pozbierałem, pokraftowałem itemy. Uwaga, patrzcie na tą skrzynkę, patrzcie i podziwiajcie. Bęk! Nie, nie ta skrzynka, chwila, gdzie to? O ta skrzynka, ta skrzynka. Bęk! Tak, zapomniałem dodać dźwięku. Wszystko do zbudowania satelity, rakiety i bazy. Także dzisiaj budujemy bazę jeszcze raz, ale tym razem będzie to jakaś troszkę lepsza baza, będzie fajniejsza i będzie przede wszystkim miała podłogę. <laughs> Tak, będzie miała podłogę. Nazbierałem paliwa, nazbierałem trochę oksygenu, mamy terminal. W sumie on chyba nie jest potrzebny, nie wiem, zrobiłem, bo brzmi jak satelita, więc zrobiłem. Mamy silniki i chyba zrobimy też znacznie lepszą rakietę niż tamta, co wylądowała na Księżycu. Na razie weźmiemy wszystkie itemy do zbudowania bazy. To będzie potrzebne to, to. Czemu ja tego dwa zrobiłem? Nie wiem. Tu mam satelit baye, generatory, kable, glasy i oczywiście nam brakuje jednego, ale to będzie można przemieścić, więc na luziku. A! Jeszcze jedno. Tylko nie wiem, gdzie to jest oczywiście. O! Wiem, jak działa jetpack. Nikt mi z was nie napisał, ale wystarczy kliknąć X. Tak, klikamy X, działa jetpack. Wszystko. To jest nasz kochany jetpack. I wyjmę troszkę tych modułów z tej zbroi, bo jest za szybka i źle mi się troszkę nią steruje. Dwa powinny starczyć. Tak, jest wystarczająco, nawet spoko, da się poruszać. Teraz tak, to odłożę do tej skrzynki, bo ta skrzynka służy od śmieci, tak jak reszta skrzynek. I... Ale fajnie się da poruszać! Wow! Jak na game modzie prawie. Wiem, że Impo ma już tą drakonową zbroję, ale nie wiedziałem, że tak łatwo się to poruszać. Dobra, zróbmy dzień. Mamy dzień. Teraz tak. Mamy tutaj dużą platformę. Kurczę, dużo creeperów jest jeszcze. Może poczekam aż... W sumie mam mój młotek świetny. Mogę się ich pozbyć. Dobra, pozbyłem się creeperów. A mamy to tutaj, więc jest dobrze. Możemy to jeszcze powiększyć. Szczerze nie wiem, bo <laughs> zrobiłem masę tego, ale zastanawia mnie jedna rzecz, bo ogólnie można w kosmosie też budować, więc tak naprawdę to, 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 to i to będzie niepotrzebne. Mogę to użyć tutaj, ale tak naprawdę będzie więcej pracy niż w kosmosie, bo w kosmosie wezmę jetpack, podlecę i będę budować, a tutaj muszę równać teren, niszczyć teren i tak dalej, i tak dalej. Dlatego teraz... O, nie wziąłem kobla.
Proces budowy znacie, więc zbuduję bazę i wracam do was. Tym razem nie zapomnę o podłodze, bo w poprzednim odcinku mi się <laughs> zapomniało. Dobra, w takim razie chyba wszystko gotowe. Musimy teraz, <laughs> tym razem mam nadzieję, że to zadziała. Wygląda trochę jak upośledzony domek, ale w środku jest nawet git, wam powiem. Mamy tutaj sterowanie stacją, gdzie będziemy patrzeć, tak jakby gdzie i jak się porusza. Mamy tutaj oksygen, już wiem, jak działa. Mamy tutaj parę skrzyneczek. Powiem wam, że i możemy tutaj zacząć to budować. Musimy oczywiście włożyć to, Space Station ID Chip i satelitę Bay. Budujemy. Tu powinno być wszystko w porządku. Mam taką nadzieję. Dobra, zostało wysłane. Mamy Station ID Chip. Będziemy mieli jeden chip, najwyżej ryzyko. Trudno. I idziemy budować troszkę większą rakietę. Musimy zbudować parę silników, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Możemy zrobić taką typową kwadracia. Jednego mi zabrakło. Naprawdę? Naprawdę jednego mi zabrakło? Mam zrobiony ten jeden silnik. A i oczywiście dla widzów, którzy nie oglądali poprzedniego odcinka, zbudowałem taką bazę, wystrzeliłem ją, poleciałem razem z nią i straciłem całe <laughs> moje eku. To było smutne. Naprawdę smutne. Dobra, dajemy tutaj paliwo. I teraz tak, można to obudować. Może zrobię w ten sposób, bo te paliwo i tak starczy. Robimy troszkę większą rakietę. Tutaj damy satelitę Bay. Tutaj dajemy guidance computer, którego nie mam. I tutaj dajemy guidance computer, tak. I to tam później się wszystko włoży. Można chyba jeszcze jedno piętro zrobić wyżej. I będziemy musieli jeszcze siedzisko wziąć. O, akurat starczyło idealnie. Pierwszy raz mi coś idealnie starczyło. I można w ten sposób zrobić. Tylko jeszcze tego sita trzeba włożyć, tak? I jesteśmy gotowi do odlotu. Dobra, mam te dwa sity. Jak ta rakieta wygląda? No taki troszkę kwadraciak. Może obetniemy to w ten sposób. I tutaj się da jakiś jeden blok może. O tak. O Jezu, jak to koszmarnie wygląda. <laughs> Ale jakiś design się zrobi później. I na czubek dajemy to. Tutaj mogę podebrać troszkę tego Structure Towera, bo nie jest już potrzebny. I w sumie, mam nadzieję, że się nie śmiejecie tam, rakieta jest gotowa, tylko dam siedzisko. Mam dwa siedziska ogólnie i tak się zastanawiam, czy nie postawić jednego tu na zapasie, żeby jak ktoś będzie ze mną lecieć, to po prostu sobie wsiądzie i będzie mieć gdzie siedzieć. Także teraz wkładam paliwo. A, musimy zbudować najpierw. Dobra, mamy Space Station ID chip, mamy Space Station Container. Dobra, mamy rakietę. Napełnijmy ją. No troszkę zużyję paliwa. Dobra, ma już full. Klikamy Satellite Bay. Tutaj trzeba włożyć Space Station Container, bo nie można włożyć chip. Można włożyć chip. Dobra, ja się upewnię. Tak, wkładamy... Nie, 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 nigdzie nie wylatujemy. Wkładamy do Satellite Bay'a Space Station Container, a do Guidance Computer wkładamy Space Station ID Chip. Ale się stresuję, boję się, że coś mogło źle się wysłać, ale chyba powinno być w porządku. Także co? Lecimy. Strasznie się stresuję. Myślę, że się jakoś uda. Mam taką nadzieję, szczerą nadzieję. Proszę, proszę. Lecimy. Powoli, ale lecimy. Mamy tlen. Co prawda mało, ale wystarczy. Mamy paliwo na powrót. Tak, mamy paliwo na powrót. Mamy tam oksygen. Co prawda, kurczę, nie mam drewna. A nie, drewno będzie w skrzynce. I chyba wszystko będzie. Dobrze, jest. Jesteśmy. Jesteśmy. I opadamy. Tak, opadamy? Proszę powiedzcie, że opadamy. Dobra, będzie samo opadać za 20 sekund. Ja nic nie tykam. Ja się boję cokolwiek dotknąć. Nie wiem, czemu nie ma mojej rakiety, ale wygląda na to, że siedzimy, więc tak jakby spadamy. Tak, spadamy. Nasza wysokość się zmniejsza. Jezus. Jesteśmy? Nie. Tak! Jest pod nami stacja! Jest, udało się! Dobra, rakieta hamuje. Hamuje bardzo powoli. Tylko jest jedno pytanie. <laughs> Zastanawiam się nad tym dość bardzo. Skoro tu jest rakieta... Chwilę, włączę jetpack, żeby nie spaść. Skoro tu jest rakieta, boję się jednego. Opadamy, dobra, opadamy. Bałem się, że nie będziemy opadać i tak jakby <laughs> nie będę mógł w dół lecieć, bo nie mam tego hover moda, czyli takiego stabilnego trybu. Patrzcie, wystarczy leciutko spację kliknąłem. I ogólnie chyba jeden widz miał rację, bo <laughs> trzeba było satelity najpierw zrobić, które by określiły tak jakby gdzie ta stacja ma mniej więcej chyba lecieć, bo nie widzę ani trochę ziemi, nie wiem, co tam checkpoint robi. A to jest mój death point, <laughs> tam zginąłem. Tam są chyba moje rzeczy. Ciekawe, czy one istnieją. Tak mnie zastanawia. Może polecimy po nie później. Dobra, wejdźmy do naszej stacji, bo nam się zaraz skończy tlen. Dobra, czy możemy tu oddychać? Nie możemy tu oddychać, bo musimy zajrzeć do skrzynki i zrobić dźwignię. Albo po prostu weźmiemy to. Tak, wystarczy. Boję się, że naprawdę boję się, że stację rozwalę przez slow.
Jezus, to ma być slow? Gdzie to poleciało? Jest. Mamy tak, Gravity Controller. Zróbmy zwykłą grawitację. Co się stało? Jest ziemia! Jest ziemia! Ale super! Mamy ziemię. Dobra, jest ziemia, jest dobrze. Skoro jest ziemia, to jest dobrze. Mamy tutaj oksygen. Trzeba go raczej uruchomić, więc zrobię w ten sposób. Nie, nie, nie. O, to tak, kurczę, muszę to włączyć na stałe. Muszę to włączyć na stałe. Tu jest drewno. Dobra, mam drewno. Teraz tak, potrzebujemy patyki i jednego cobblestone'a. A, nie mamy cobblestone'a. <laughs> Tak, super przygotowany Skrimi, nie polecam. Dobra, zniszczę to. Naprawdę się boję, że... Bo te bloki są strasznie słabe, ale w sumie nic się chyba by nie stało. Dobra, może... Mogę zrobić niby crafting. Mogę zrobić półpłytkę, ale patrzcie, jaki mastermind będzie. Zrobię półpłytkę, taką, i rzucę na nią jeden drewna. Działa czy nie działa? Tak, <laughs> działa, działa. Dobra, to jest od dzisiaj nasza świetna dźwignia. Dźwignia by Skrimi. Mamy tlen. Możemy tutaj oddychać. Bez żadnego problemu. Możemy tutaj nawet stanąć. Patrzcie. Jeżeli staniemy na tą półpłytkę, tu nie będzie tlenu. Dokładnie tak, nie będzie tutaj tlenu. Ale to jest super. Naprawdę super. Dobra, zobaczmy, co te rzeczy robią. Mamy altitude, czyli wysokość. Mówi się chyba attitude, nie wiem. O, leci nam do góry. Weźmy o tak, w ten sposób. Mamy 25 tysięcy wybrane. Oddalamy się. Tak, chyba się oddalamy od ziemi. Mamy gravity. Dobra, jest gravity. Co jak zrobię tak? O, patrzcie. Biorę mniejszą grawitację, ale to jest super. Znaczy, to jest logiczne, że biorę mniejszą grawitację i mniej spadam, tak? Ale mimo wszystko. 100 to jest chyba taka ziemska. Tak, czyli to musi się uzupełnić. Mamy jeszcze Orientation Controller. Tutaj możemy... Uwaga. Obracamy się! Co? Jak to jest możliwe? Ale super! Mogę wyjść? Wyjdę, wyjdę. Czekajcie, może jeszcze coś zmienię. O, o, o. O, w ten sposób. Albo tak. Dobra. Wyjdziemy na zewnątrz. To się obraca? Ale super! Nasza stacja się obraca, no nie wierzę. Mamy tam tego death pointa. Ciekawe, czy tam jest w ogóle ten nasz cały kochany grób. Zobaczymy później. Także wejdę tutaj na razie. Zmienię to normalnie, żeby się nie kręciło w ten sposób. O, żeby się nie kręciło. Ej, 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 ale się obróć trochę.
No super, zrobiliśmy teraz najgorszą rzecz, bo musimy się obrócić z powrotem. Dobra, obracamy się do góry nogami od ziemi. Ale to jest super, naprawdę. I w tej stacji będziemy robić tutaj przejście, tutaj przejście. Będziemy to powiększać, powiększymy to wszystko, zrobimy dodatkowe pokoje. Zrobimy taką skrzynkę, która mieści, tak jakby będzie taki tablet, skrzynka tablet dosłownie, która będzie, przepraszam jak kogoś to robi, oczywiście jak komuś się robi niedobrze. Już to powoli wyłączam. Jeszcze troszkę niech się obróci. O nie, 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 nie. O, dobra. Tak, może być tak. Taką skrzynkę stworzymy, wracając do tematu. Stworzymy taką skrzynkę, która będzie miała taki tablet. Znaczy ja będę mieć ten tablet, nie skrzynka. Skrzynka będzie sobie, nie wiem, gdzieś w jakimś pomieszczeniu. I ona będzie tak jakby przechowywać wszystkie rzeczy, nie wiem. Wyobraźcie sobie, że to ta skrzynka. Wkładam do niej wszystko. Mam tablet. Idę gdzieś, nawet chyba mogę w innym świecie. Otwieram tablet i mam wszystkie rzeczy od tej skrzynki. Także i nie dość, że ta skrzynka jest wielka, naprawdę jest wielka, można tam dosłownie wszystko zmieścić, są jakieś upgrade'e i tak dalej. Zrobimy ją i ona jest tak wielka, że można wszystkie rzeczy z domku włożyć do tej jednej skrzynki i operować na tablecie. Typu, że klikam prawy, załóżmy, że to jest skrzynka, klikam na nią prawy i mamy tutaj takie menu, które nam pokazuje, nie wiem, cobblestone 3500 i takie tam. To będzie tak super, bo nie ma żadnych ograniczeń, można wszędzie wyruszyć. Nie ma czegoś takiego, że zapomnę sobie cobblestone'a i nie będzie zaraz tlenu, bo odstanąłem na to i musimy też jakoś wrócić zaraz. Energia wyrabia nawet bez żadnego problemu. Później zrobimy tych generatorów. One tworzą 20, więc to nie jest dużo, ale one też bardzo dużo kosztują. Więc tak naprawdę byśmy mogli stworzyć jakiś reaktor może w kosmosie? Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale możemy tak powiększyć tą bazę. Oczywiście to zajmuje strasznie dużo czasu, więc może w następnym odcinku się postaram. Możliwe też, że zbudujemy najpierw tą skrzynkę na następnym odcinku, a na jeszcze następnym powiększymy bazę, włożymy tą skrzynkę, w sensie do tej skrzynki zrobimy jakiś pokój, a w następnym jeszcze odcinku zbudujemy więcej tutaj miejsca, tu więcej miejsca, tu więcej miejsca, lądowisko na rakiety, lądowisko na satelity, to już będzie w jeszcze innych odcinkach.
I będziemy oczywiście wyruszać w nowe planety, które są znacznie ciekawsze niż Księżyc, który był wcześniej. Włączę jetpacka i możemy ruszać. Mamy ten chip? Nie mamy chipu, Jezus, nie wziąłem chipu. Jakbym nie wziął chipu, <laughs> to bym... A nie, chip jest w naszej rakiecie. Dobra, chip jest w naszej rakiecie, jest dobrze. Tutaj wrócę jeszcze, wezmę materiały na następny odcinek i zbuduję więcej pomieszczeń i tą skrzyneczkę całą naszą. Chip jest w środku, powinien być. Załadujmy je troszkę, powinno starczyć. Teraz wyjmijmy... O, tu jest, dobra, wystraszyłem się. Mamy chip, musimy zaznaczyć destination, zaznaczamy Earth, select, czyli trzeba chip, ok. <sighs> Naprawdę. Szczerze, nie spodziewałem się tego. Nie zrobię tutaj Planet ID chip. Nie ma szans. Ale mam tutaj Space Station ID chip. Więc jesteśmy bezpieczni. Pozwolę sobie użyć komendy spawn. Tak naprawdę każdy z niej korzysta. Nie mówcie w komentarzach, że to jest jakieś nie fair, że to nie jest już przygoda. Oczywiście nie wykorzystujemy tej komendy nagminnie. Jest to komenda, którą wykorzystujemy naprawdę rzadko. Raz na jakiś czas, na przykład wtedy jak utknąłem w kosmosie. Jeżeli nie ma innej możliwości, żeby cokolwiek zrobić, typu teraz wrócić na planetę, musiałbym zginąć i stracić to wszystko, żeby cokolwiek zrobić. A używamy komendy spawn tylko wtedy właśnie, kiedy nastają takie sytuacje, że nie ma możliwości. Mam Planet ID chip, tepnę się do spawna i tepnę się do spawna i zbudujemy drugą rakietę, którą tutaj znowu przylecę. Więc wszystko na spokojnie, nie ma żadnych problemów. I w sumie widzimy się w następnym odcinku. Włączę jeszcze tutaj to, bo to jest bardzo fajne. Wyjdźmy sobie na zewnątrz i <laughs> to tak fajnie wygląda. To naprawdę super wygląda. Tak naprawdę chyba to się tylko kręci, ta ziemia cała, nie nasza stacja, bo my się nie kręcimy wokół osi tej stacji, ale jest to i tak świetnie wykonane.